Jak co roku Fundacja W Trosce o Życie rusza ze swoją akcją MIKOMANIA 2014 Spakujmy radość w paczki. Już dziś i ty możesz się przyłączyć do projektu i wywołać uśmiech na buziach podopiecznych hospicjum nieuleczalnie chorych dzieci. W ramach akcji prowadzona jest społeczna zbiórka produktów, które po skompletowaniu w paczki trafią do najbardziej potrzebujących rodzin. Potrzebne są rzeczy nie tyle wielkie i wartościowe, ale raczej praktyczne i przydatne w każdym domu, m.in. środki higieny osobistej, kosmetyki pielęgnacyjne, pościel, odzież sportowa, a także zabawki o charakterze edukacyjnym. Fundacja zajmuje się 42 małymi podopiecznymi. Obdarowując ich prezentami, sprawią Państwo radość chorym dzieciom, ich rodzeństwu oraz wesprą te rodziny w zmaganiu się z trudną codziennością.
Każdy gest niesie pomoc, a spakowany w paczkę świąteczny dar wywołuje uśmiech, dlatego warto pomagać. Wasza ubiegłoroczna pomoc i zaangażowanie w nasze akcje daje nam faktyczny znak, że i w tym roku wspólnie uda nam się obdarować prezentami wszystkich naszych podopiecznych. Zakład Ubezpieczeń Społecznych w Brzozowie już skompletował swoją paczkę i Wy dołączcie do projektu. Liczymy na Was i czekamy na Waszą pomoc. To Wy jesteście realizatorami tego zadania. Chcąc wyrazić naszą wdzięczność za zaangażowanie, już dziś zapraszamy Was na wielki finał akcji 19 grudnia do klubu Awatar.
Do włączenia się w akcję zachęcamy wszystkie szkoły z powiatu brzozowskiego, instytucje i zakłady pracy oraz prywatnych darczyńców. Mikomanię w tym roku wsparła też poradnia logopedyczna działająca przy NZOZ Darmet.
W imieniu organizatorów serdecznie zapraszam wszystkie dzieci objęte terapią logopedyczną na spotkanie ze Świętym Mikołajem. Odbędzie się ono 19 grudnia o godzinie 13 w klubie Awatar. Gwarantujemy wspaniałą zabawę i niezapomniane wrażenia. Zapraszamy!
Zbiórka produktów w ramach akcji trwa do 19 grudnia. Zgromadzone rzeczy można dostarczać do siedziby fundacji w Brzozowie przy ulicy Rynek 6A. W razie braku możliwości osobistego doręczenia paczek prosimy o kontakt z biurem Fundacji W Trosce o Życie. Więcej informacji na temat akcji na stronie internetowej fundacji oraz na Facebooku.